Nawet nie miałam zamiaru założyć takiej firmy i do głowy by mi nie przyszło, że w ogóle kiedykolwiek założę taką firmę. Nasza misja to przywracamy godność daną człowiekowi przez Boga, ponieważ wierzymy, że każdy człowiek jest pewnym zamysłem, pewną ideą w świecie i niezrealizowanie tej idei i tego pomysłu jest stratą nie tylko dla świata, ale również stratą dla samego człowieka. A jak to się stało? W pewnym momencie swojego życia miałam trudną sytuację psychiczną swoją. W związku z tym postanowiłam wprowadzić zmiany w swoim życiu. Mam szczęście do ludzi, więc trafiłam do dobrych ludzi, którzy mi pomogli stanąć na nogi. I jak ja stanęłam na nogi, to zaczęli mnie ludzie pytać, co się stało, jak to się zadziało. I w tym momencie, kiedy zaczęłam rozmawiać o różnych rzeczach, prowadzić pewnego rodzaju rozmowy, dzisiaj to nazywamy coachingiem, ludzie mówili: popracuj ze mną, zrób coś ze mną. I ja się bardzo broniłam na początku, bardzo tego nie chciałam. Natomiast absolutnie to yy, zawód mi wybrał i ja w pewnym momencie się poddałam. Skoro ludzie tego chcą, to może warto to rozwijać. I zaczęłam rozwijać pracę z ludźmi indywidualnie. Bardzo dużo pracowałam indywidualnie z ludźmi. E, uzyskiwałam bardzo duże efekty w pracy indywidualnej. Ci ludzie e, poprawiali jakość swojego życia, budowali dobrą relację ze sobą, w związku z tym realizowali się zdecydowanie lepiej zawodowo. I w pewnym momencie trafił do mnie menadżer e, firmy i ja zaczęłam z nim pracować. Dzisiaj to już jest duża firma i on jest przedstawicielem niemieckiej firmy na polskim rynku. I tak trafiłam do korporacji. Wiele lat pracowałam w korporacjach i byłam zafascynowana pewnymi procesami wewnętrznymi w korporacji. Bo dzisiaj korporacje się postrzega jako takie miejsce wypalenia ludzi, wykorzystania ludzi. Ja zupełnie inaczej postrzegam korporację, bo mam tą wiedzę, widziałam to od środka, że korporacja jest bardzo dobrym rozwiązaniem dla ludzi, którzy nie do końca wiedzą, jak e, siebie ulokować gdzieś w karierze, a tam są wszystkie procedury, tam jest wszystko gotowe dla ludzi, więc łatwo i szybciej się ludzie tam rozwijają. Ja towarzyszyłam w rozwoju e, karier menadżerom e, wyższego szczebla i najwyższego szczebla. E, Myślę, że te sukcesy menadżerów e, sprawiły to, że To rozprzestrzeniało się coraz szerzej po prostu, że coraz więcej ludzi gdzieś tam brało kontakty i marketingiem szeptanym właściwie jedni polecali mnie drugim. I tak zaczęłam się rozwijać w pewnym momencie. Przyszła do mnie dziewczyna, bo jeszcze oprócz tego, że pracowałam w korporacjach, to też zawsze prowadziłam szkolenia otwarte, ponieważ ludzie indywidualnie też potrzebowali zmiany. I w taki sposób też e, doszłam do momentu, w którym dzisiaj jesteśmy, czyli firma już szkoli swoich trenerów, e, ponieważ w którymś momencie przyszła do mnie dziewczyna i mówi, czy możesz mnie tego nauczyć, co ty robisz, bo to jest coś innego, coś, co jest niespotykane na rynku. Ja wiele szkoleń przeszłam, ale nie spotkałam się z czymś takim. Ta wiedza jest dobra dla ludzi. Czy możesz mnie tego nauczyć? I ja, moja pierwsza odpowiedź była, ale tego się nie da nauczyć. A on mówi, ale jak to? Przecież ty się chyba tego nauczyłaś. No, nauczyłam się. <laughs> Więc może mogłabyś nauczyć kogoś innego. I zaczęłam rzeczywiście w pewnym momencie uczyć trenerów i przygotowywać ich do pracy. Nie wszyscy trenerzy pracują dzisiaj jako trenerzy, ale jest kilka osób, które już pracuje na zewnątrz tą metodą, czy też tą metodą i swoją metodą, którą rozwinął już na bazie tego, czego uczył się w mojej firmie. Natomiast coraz więcej osób dołącza do nas jako trenerów wewnętrznych Infinity Power International, czyli osoby, które już prowadzą szkolenia naszą metodą wewnątrz firmy. I to jest praca, która bardzo rozwija i firmy, ludzi. Myślę, że nasz sukces w tej firmie polega na tym, że my nie koncentrujemy się na sobie, tylko koncentrujemy się bardzo na kliencie. Czyli to, co dla nas liczy się w firmie i jest kluczowe, i tak, tak też selekcjonujemy naszych trenerów, to to, że ludzie muszą być bardzo ukierunkowani na rezultaty, jakie osiągają nasi klienci. My jesteśmy z naszymi klientami od początku projektu do końca dwadzieścia cztery godziny na dobę, czyli klient ma dostęp do trenera. Oczywiście w przyzwoitych godzinach, nie mówimy o, o godzinach nocnych, ale mówimy o tym, że tak naprawdę klient ma dostęp do, do trenera dwadzieścia cztery godziny na dobę. Czyli wszystkie procesy, które tworzymy, nasi trenerzy wprowadzają razem z ludźmi, którzy uczą się w naszej firmie, z menadżerami. I mamy wypracowane wiele takich metod, które są bardzo skuteczne w zmianie zarządzania, w rozwoju osobistym, w rozwoju własnych karier, że to są rzeczy, które są Bardzo przydatne ludziom, a w związku z tym jedni drugim nas polecają do dzisiaj. My dopiero teraz zaczęliśmy pracować na marketingu w social mediach czy poprzez stronę. My do tej pory, czyli prawie dwadzieścia lat, pracowaliśmy na poleceniach. Nasza firma jest budowana na marketingu szeptanym. Naszą mocną stroną, czyli umiejętności, które posiadamy, to są umiejętności miękkie, czyli cały system komunikacji, ponieważ ja uważam, że komunikacja jest wszystkim i wszystko jest komunikacją. Wszystko do nas mówi i coś do nas komunikuje, ale też my ciągle komunikujemy postawą, miną, spojrzeniem, słowami. W związku z tym komunikacja w biznesie i w ogóle w życiu codziennym jest podstawą każdego człowieka. I mamy bardzo mocno rozwinięte kompetencje komunikacji, czyli umiejętności miękkich. Cały system zarządzania w firmach jest zbudowany na komunikacji. Cały system relacji człowieka ja ze sobą jest zbudowany na komunikacji. Wszystko, co robimy, budujemy na komunikacji. Ponieważ wiele firm wie, co robi, jak to robi, natomiast niewiele firm rozumie, po co to robi i czemu to w ogóle służy. W związku z tym komunikacja klientów, mamy najlepszy produkt, mamy najwspanialsze produkty, mamy najlepsze rozwiązania, jest komunikacją, która nie jest zrozumiała dla klienta. Jeśli wychodzimy do klienta, to całą komunikację budujemy na bazie dlaczego to robisz. Czyli każda firma istnieje nie sama dla siebie, tylko istnieje dla swoich klientów. W związku z tym klient musi komunikować swoje produkty i to, co robi, zawsze tym, co klient z tego ma, dlaczego to robi. My, nasza komunikacja w firmie Infinity Power International jest ukierunkowana na człowieka. Człowiek jest najważniejszy. I naszą misją w ogóle jest e, ukierunkowanie mocno na człowieka, ponieważ nasza misja to przywracamy godność daną człowiekowi przez Boga, ponieważ wierzymy, że każdy człowiek jest pewnym zamysłem, pewną ideą w świecie I niezrealizowanie tej idei i tego pomysłu jest stratą nie tylko dla świata, ale również stratą dla samego człowieka. W związku z tym bardzo mocno stawiamy na rozwój osobowości człowieka i jego przydatności w świecie. Dlaczego tu jesteś? Dlaczego jesteś tu, gdzie jesteś? A jak jesteś w tym miejscu, w którym jesteś, to jak to miejsce uczynić wielkim miejscem dzięki Twojej osobie? I to nie jest łatwe na początku do zrozumienia dla ludzi, ponieważ pierwsza rzecz, którą ludzie robią, to odbierają to w sposób mm, a co firma dla mnie? A co ja będę z tego miał? Kolejność jest trochę inna. Nie co firma dla mnie, tylko co ja dla firmy. Co firma z tego będzie miała, że ja pracuję dla tej firmy. Bardzo mocno budujemy w naszych szkoleniach lojalność wobec firmy. Ścisły związek osoba, która pracuje w firmie i relacji do firmy. Ja to firma, firma to ja. Nie tylko w czasie pracy, ale również po pracy. Miejsce, w którym człowiek pracuje, nie może być miejscem, o którym źle mówię. Miejsce, w którym człowiek pracuje, nie może być miejscem znienawidzonym. Ono musi być reprezentowane godnie przez ciebie, ponieważ poprzez pracę siebie doskonalisz. No tak Bóg wymyślił świat, że człowiek ma wartość taką i swoją godność taką, jaką pracę wykonuje, jakie efekty osiąga, czyli co zrobił dla innych, a nie co zrobił dla siebie. Bo to, co robimy dla innych, buduje dopiero nas. I na tym, na tej, na tym fundamencie prowadzimy wszystkie nasze szkolenia. My nie rozróżniamy duże czy małe firmy. My e, zadajemy pytanie, co chcesz zrobić dla innych. Jeśli chcesz zrobić coś dobrego dla innych, przychodzą do nas startupy i, i zadajemy pytanie, co chcesz zrobić dla innych. I prezes sobie odpowiada, chcę stworzyć najlepsze miejsce pracy dla młodych ludzi. Okej, to ja wchodzę w to, tak? Ale jeśli przychodzi prezes i mówi, no chcę zrobić sześć miliardów obrotu, no to się zastanawiam, z czego te sześć miliardów obrotu chcesz zrobić? Z czego ma to wynikać? Czy produkt, który będziesz oferował klientowi, coś zmienia, coś wnosi dobrego w jego życie? Jeśli tak, okej, jeśli nie, dziękujemy. Nie wszystkie firmy szkolimy, nie ze wszystkimi współpracujemy. Interesują nas firmy, które chcą budować dobre środowisko i przyjazne środowisko dla swoich pracowników, ale też firmy, które chcą realizować tak zwane cele dobrego wpływu, czyli szerzyć dobro, krótko rzecz ujmując, na świecie, chociaż nie jest to dzisiaj takie Słowo, myślę, adekwatne i dobre, bo wszyscy chcą czynić dobro, ale no nie ze wszystkim, którzy chcą szerzyć dobro, jest nam po drodze. <laughs> Staramy się w firmach szkolić kadrę zarządzającą, ponieważ jeśli szkoliliśmy, i to jest nasz e, wniosek po szkoleniach, kiedy robiliśmy szkolenia dwudniowe, trzydniowe ze sprzedaży, z komunikacji e, i ludzie szli do firmy, a szefowie ich nie byli e, w tym temacie przeszkoleni, czyli e, takie określenie, mm, mieli inną wiedzę na ten temat, to tym ludziom na dole było trudno pracować. I wniosek, który wyciągnęliśmy, jest taki, że najpierw szkolimy kadrę zarządzającą. Jeśli dobrze wyszkolona kadra zarządzająca, która ma bardzo wysokie kompetencje komunikacji, ukierunkowane na rozwój ludzi w zespole, na rozwój firmy, na e, przynoszenie zysków do firmy, to wtedy wiedzą, jak od takich ludzi uzyskać pożądane efekty. Są skoncentrowani na rozwoju ludzi, a nie na e, pokazywaniu, rządzeniu, musisz to zrobić, tak ma być, tak nie może być, e, ponieważ miękki styl zarządzania ukierunkowany na e, komunikację, która otwiera możliwości człowiekowi, jest narzędziem do tego, żeby uwolnić potencjał w ludziach. E, kadra zarządzająca ma największy wpływ na niższe szczeble. Mądra, dobrze rozwinięta w kompetencjach komunikacji miękkiej kadra zarządzająca uzyskuje najlepsze efekty w zarządzaniu, najlepsze efekty w uzyskiwaniu zysków dla firmy, ponieważ taki styl komunikacji jest ukierunkowany na ludzi, a nie na produkt. Człowiek jest wtedy podmiotem, a nie przedmiotem.
Nasza fundacja jest prywatnym podmiotem finansowanym wyłącznie poprzez darowizny osób fizycznych i prywatnych firm. Nie korzystamy z żadnych dotacji ani grantów zarówno polskich, jak i zagranicznych. Dlatego prosimy Was o wsparcie, by mogły powstawać nowe filmy. Dziękuję.